Wy wujowie i dziadkowie, oto kobieta, która zachce mnie za żonę. Dąbrawa.
Skąd ty ją wziąłeś? Jakaś taka nie tłusta, jakaś zakoścista. Nie uważasz? Warta będzie, no ja wiem, ze dwie kozy, no i stojaj.
Mój ojciec powiedział kiedyś, że mniej niż za trzy kozy mnie nie odda.
Słyszeliście? Za trzy kozy!
Taka chuda za trzy kozy! Ha, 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 ha. Podejdź no tu do mnie. Zęby masz zdrowe?
Mam.
Garbata nie jesteś?
Nie.
Łysa też jak widzę nie jesteś. A sprzątać umiesz?
Umiem.
A gotować umiesz?
Umiem.
A ile dzieci mu urodzisz?
Siedmioro samych synów. Mam tego dosyć, a skąd ty wiesz, że zgodzę się być twoją żoną? Mogę chcieć ciebie, mogę chcieć innego.
Jeśli tak, to cię porwę, a ty i tak będziesz moją.
O ja nieszczęsna, co robić? Jestem delikatną i słabą kobietą. Nie mam żadnych praw wobec tego męskiego brutala. Będę twoja. Oj, biada mi biada.